W tym odcinku zaprezentuję Wam, jak krok po kroku uratować osłabionego, chorującego filodendrona na przykładzie okazu, który kupiłam w przecenie. W tym materiale zaprezentuję Wam również sprawdzone metody na regenerację zniszczonych korzeni.
Cenie.
Ratowana roślina to tak naprawdę Thaumatophyllum, ale znajdziemy ją pod nazwą Philodendron Atom. Wszystkie wskazówki zawarte w tym filmie sprawdzą się dla wszystkich filodendronów. Przypominam, że schorowaną roślinę warto odizolować od pozostałej zielonej gromadki na czas około 14 dni, żeby ewentualne cholerstwo nie przeniosło się na pozostałe okazy. Jeżeli w nasze ręce trafiła roślina kupiona na przecenie, to pierwsze co należałoby zrobić, to dokładnie ją obejrzeć, czy nie ma szkodników. Jeżeli się pojawiły, to w jaki sposób sobie z nimi poradzić. Film na ten temat umieściłam w opisie. Gdy kupujemy roślinę z działu roślin niechcianych, roślinę z przeceny, to tak naprawdę nie wiemy, w jaki sposób była pielęgnowana. Czy jest przelana, czy przesuszona, a może zmarzła. Dlatego bardzo ważnym zabiegiem jest dokładne obejrzenie, oczyszczenie korzeni. Gdy posiadamy u siebie filodendrona już dłuższy czas, a ten marnieje, to bez względu na to, jaka jest pora roku, warto zajrzeć w korzenie. Bo chyba wszyscy dobrze wiemy, że zdrowe korzenie to zdrowa roślina. Uwaga na soki filodendronów i thaumatophyllum, ponieważ mogą być uczulające i podrażniające. Dlatego warto do tego zabiegu zakładać rękawiczki. Mnie te rośliny nie uczulają, nie podrażniają, dlatego pracę wykonuję bez rękawiczek. Mi najłatwiej i najwygodniej oczyszczać korzenie, gdy podłoże jest lekko wilgotne. I jak widzimy, te bardzo łatwo odchodzi od korzeni. Gdybym miała problem, to roślinę wstawiłabym do naczynia z wodą, pozostawiła na 10-15 minut, żeby podłoże dobrze nasiąknęło i je następnie po prostu wypłukała. Gdy już mamy odsłonięte korzenie, to za pomocą czystego narzędzia naostrzonego wycinamy korzenie suche, pomarszczone, maślące się pod wpływem dotyku. Wszelkie korzenie, na których są brązowe, czarne plamy, plamy, które ugniatają się pod wpływem dotyku. Ucinamy również końcówki korzeni, które są zaschnięte, brązowe, czarne. Gdy ucinamy taki fragment, to robimy to z zapasem. Ucinamy do żywej, zdrowej tkanki. Cięcie wykonujemy pewnym ruchem pod kątem 90 stopni względem korzenia, tak by rana była czysta, gładka i jak najmniejsza. Jak widzimy, w tym przypadku nie ma jakiegoś większego problemu z korzeniami. Gdybym była zmuszona wyciąć większość korzeni, to kolejnym krokiem, który bym wykonała, to opryskanie korzeni środkiem chemicznym o najwyższym stężeniu, które znajduje się na opakowaniu, lub opryskałabym wywarem z czosnku. Roślinę mogłabym również namoczyć w roztworze wody miękkiej z dodatkiem środka chemicznego o działaniu układowym. Zastosowałabym największe stężenie, które podane jest na opakowaniu. Roślinę moczyła przez 10-15 minut, maksymalnie przez 20. Po takim zabiegu roślinę pozostawiam bez wody, podłoża na około 20-30 minut, żeby rany po cięciu zarosły tkanką kalusową, czyli taką cienką błonką, która chroni miękisz przed przedostawaniem się patogenów. Gdy rany po cięciu mi przysychają, to roślinę oczyszczam z suchych, żółtych liści. Gdybym musiała wyciąć większość korzeni, to zmuszona byłabym również do wycięcia większej ilości liści, by zachować odpowiednią równowagę między systemem korzeniowym a tym, co ponad podłoże. Jeżeli roślina straciła większość korzeni, to warto zredukować jej ilość liści o 1/3, a nawet o połowę, bo kilka korzeni nie byłoby w stanie wykarmić gąszczu liści. Jak widzimy, moje thaumatophyllum z uśpionych pąków zaczęło wytwarzać sporo odrostów, a ponieważ chcę, żeby roślina się szybciej zregenerowała, to wycinam właśnie te małe odrosty, by te nie obciążały rośliny. Taka ciekawostka, przesuszone thaumatophyllum bardzo często z uśpionych pąków zaczyna wytwarzać odrosty. Do przesadzenia wybieram doniczkę nieco większą od poprzedniej, tak by korzenie miały miejsce na rozrost, ale by też nie były zbyt ciasno upchane w doniczkę. Unikajmy też zbyt dużych doniczek, żeby nie znajdowało się w nich za dużo podłoża, gdzie kumuluje się dużo wilgoci, a to wpływa na podgniwanie korzeni. Do przesadzenia wykorzystuję mieszankę dla filodendronów. Podłoże jest lekko wilgotne, o temperaturze pokojowej. Do mieszanki wykorzystałam podłoże uniwersalne, perlit, pumeks, korę piniową, mech torfowiec oraz sypnęłam garstkę podłoża akwariowego. Gdyby roślina straciła dużo korzeni, te byłyby w słabej kondycji, to przed ułożeniem ich w podłożu obsypałabym je ukorzeniaczem albo w nim namoczyła, w zależności od tego, po jaki ukorzeniacz bym sięgnęła. Po wsypaniu około 2 cm podłoża do doniczki, na jego wierzch mogłabym nasypać szczyptę ukorzeniacza. Po usadowieniu rośliny w doniczce na takiej samej wysokości jak rosła wcześniej, oczywiście delikatnie podlewam wodą miękką o temperaturze pokojowej. Podlewam w taki sposób, by równomiernie zwilżyć podłoże i woda, którą podlewam, wypłynęła na podstawkę. Po około 10-15 minutach podlewam ponownie, by mieć pewność, że podłoże jest równomiernie nasączone. Jak dalej dbać o taką roślinę, to za chwilę. Teraz co zrobić w przypadku, gdy roślina straciła większość korzeni, a tak naprawdę tych korzeni pozostało no praktycznie nic. Nic z nich nie zostało. Pokazuję Wam na przykładzie alokazji, którą również kupiłam w przecenie. Po przetestowaniu, sprawdzeniu wielu metod na regenerację korzeni, najlepiej się sprawdza u mnie metoda podsiąkającego mchu torfowca. Na dno wyparzonego, dobrze umytego słoika wsypuję około 3 cm wypłukanego keramzytu, a następnie wypełniam to zwilżonym mchem torfowcem, który również jest nawilżony w ukorzeniaczu. W słoik wtykam plastikowy kijek, to jest akurat od storczyka. Do takiego kijka przywiązuję roślinę za pomocą gumki, żeby ją ustabilizować, zanim ta wytworzy korzenie. Na dno słoika nalewam wodę. Ważne, żeby mech nie stykał się z wodą. Taki magazyn wody zapewnia nam stałe nawilżenie mchu torfowca. Tę metodę regeneracji korzeni określam dla leniwych, ponieważ poziom wody, ilość wody w słoiku spokojnie wystarczy do momentu, aż roślina zregeneruje swoje korzenie. I w tym czasie nie musimy sprawdzać, czy jest woda, czy jej nie ma. Zamiast keramzytu bardzo dobrze również się sprawdzi nawilżone podłoże do storczyków. Bardzo dobrze się również sprawdzi doniczka dla storczyków wypełniona mchem torfowcem, w tym oczywiście usadowiona roślina, a sama doniczka wstawiona do innego naczynka, gdzie na dnie znajduje się zamoczony w wodzie keramzyt czy podłoże do storczyków. Z przeniesieniem rośliny do podłoża czekamy, aż zauważymy, że ta zregenerowała system korzeniowy. Przy ściankach pojemnika zauważymy sieć gęstych, zdrowych korzeni. Po 3 tygodniach widzimy, że ta alokazja zaczęła wytwarzać korzenie, ale jeszcze trochę będę musiała poczekać, zanim ta się zregeneruje.
Korzenie ogarnięte, to jak teraz zadbać o taką roślinę? Przy następnym podlewaniu do wody dodam kwasy humusowe, które wzmacniają system korzeniowy i wspomagają roślinę w jej regeneracji. Absolutnie nie będę stosowała nawozów, bo nimi w tym przypadku możemy roślinie zaszkodzić. Roślinę przestawiam w widniejsze miejsce na czas około 4-5 tygodni. Po tym czasie roślina powinna się dobrze ukorzenić i zacząć regenerować, wytwarzać nowe liście. Jeżeli roślina była mocno zniszczona, to ten czas może się trochę wydłużyć. Przy takich schorowanych roślinach warto zadbać o wyższą wilgotność powietrza. Uważajmy również na to, żeby na liście nie padało bezpośrednie słońce, bo to jest dla rośliny niepotrzebny, dodatkowy, obciążający stres. Podczas ratowania, regenerowania roślin możemy popełnić kilka błędów, które nawet nie przyjdą nam na myśl. Dlatego czego unikać? Zapraszam Was do oglądania tego filmu. Następny film z tej serii ratowania roślin chcecie może o dracenie, zielistce, monsterze małpce, a może o syngonium. Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem niech Wam się zieleni. Do następnego.